To czemuś piwa nie wziął? Piwo jest bez loda.
Bo mi lekarz dał wybór, albo piwo zero, albo zero piwa. Wybór jak między dżumą a cholerą.
No, ale przynajmniej czujesz się lepiej, co nie?
No, jak polska reprezentacja na wielkich meczach. Niby coś się tam ruszą, ale wyniki gówniane.
Ach.
A co ci się tak dzisiaj ubrał tak na probierza, co?
U mnie też wyniki gówniane, ale ładnie ubrane.
No.
Wiesz, a w ogóle bardzo dziękuję. No. Prawdę powiedziałem. A w ogóle wiesz, jak wstaję, to ja nie wstaję, bo nie mogę.
No.
Tylko leżę i czekam, co tym razem pierwsze będzie mnie napierdzielać. Kolano czy łydka, wątroba czy nerka. Chłopie, ja się muszę doprowadzić do ustawień fabrycznych, żeby w ogóle zwlec się z łóżka.
To chodź się doprowadzimy do ustawień fabrycznych, no. Czy z papai, czy z granata, ważne, żeby ruszyć gnata.
Ważne, żeby ruszyć gnata. Cia.
<laughs>
Co ty mi wziąłeś? Chłopie, no to, że ty nie możesz z alkoholem, to nie znaczy, że ja nie mogę. Wiesz co, ty jak moja żona normalnie, jak moja żona. Ona też mi co tydzień nowe diety wymyśla, nowe diety. Przecież ja dopiero co skończyłem keto.
Co to jest?
A keto wie! Chłopie, ogólnie jadłem to samo, co wcześniej, tylko wszystko było 2 razy droższe.
Andy, a wiesz, co ja ostatnio wyczytał w internetach?
Co?
Co się z człowiekiem dzieje po 60?
No.
Kurczy się.
A nie, a spokojnie. Krzysiek, spokojnie, <laughs> Janusz, spokojnie. Mnie się też czasem kurczy na zimnie. No przecież, kurka, do Bałtyku jak wleziesz, to potem wstyd na plażę wrócić. Chłopie, był w spodenkach aligator, a jest kijanka.
Andy, chodzi o to, że człowiek po 60 się kurczy cały.
To ty od dziecka jesteś stary?
Andy, ja cię proszę, proszę cię, wiesz co? No chcesz u mnie występować, to się zachowuj, no. Widzisz tu ta tako krótko ścięto.
Czekaj, czekaj, która?
No tu ta w tym. Taki cychalter mo taki.
Co to jest cychalter?
O Jezu. Co to jest cychalter? A co przykuwa twój wzrok? Cychalter, no.
A, czekaj, widzę. Czy to taka łysa?
Jako łyso, kaj tu łyso, nie jest łyso, krótko ścięto.
Kurwa, poczekaj. Poczekaj, że chwilę, moment, bo to wiesz, dzisiaj ciśnienie niskie i wszystko.
O.
A nie, no nie łysa, <laughs> nie łysa, przynajmniej nie na głowie.
Co? Pokaż no te okulary.
Co, ej!
Co? Je, perła paprocanów. Ja.
Dawaj, co? Kuźwa, chłopie, taka to i by faceta na zimnie ruszyła.
No.
Kurwa.
Właśnie mnie tako ruszyła niedawno.
Co ty gadasz?
No to jak był pod galerią, ty stoja, czekam na taksówkę, taka kobieta podlatuje do mnie, łap mnie za rękę i mnie ciągnie.
No rozpoznała gwiazdora, no to co?
Przez drogę mnie chciała przeprowadzić. No, jeszcze mówi, stoi starszy człowiek, żeby się na końcu nie wypierdolił, to pomogę. No, a że se musiał wrócić do galerii, że się kupił taką marynarka, taką odmładzającą, taką.
No właśnie widzę, coś tak jakoś tak inaczej wyglądasz. Tak ścięcia ma tutaj na wywiecznik nawet wszystko jest.
No. No.
A gdzie to kupiłeś?
W Chymy.
W Chymy?
No.
W Chymy?
W Chymy.
Tam jest dział dziecięcy?
Andy, ja cię bardzo proszę. Kurde, Andy.
Jest?
Jest! No co?
No widzisz, a jak to mawia mój znajomy proktolog przed badaniem, do dupy to wszystko, Hanuś.
Dupy,
Jesteśmy stare dziady i tyle.
No, wieku nie oszukasz.
Nie oszukasz wieku.
Dobra, dość tego.
Co, już nie możesz soku?
Nie, nie, dość tego narzekania. Może i ja się kurcza, może i ty masz zły wzrok, może już nam konar nie płonie.
O, mnie jeszcze płonie.
Co? Co ty szpanujesz?
Co szpanujesz?
Przecież wczoraj twoja powiedziała moi, ile się musi nachuchać, żeby jedna iskra wykrzesać. O.
No co powiedziała, co powiedziała? Kłamie! Że ona z moim gorejącym krzewem w życiu nie gada!
No, Andy, chodzi o to, że my powinni teraz ludziom pokazać, jak się kiedyś bawiło za naszych czasów. Ale tak musimy iść w tango i tak iść, jakby jutra miało nie być.
Spokojnie, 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 Hanuś, bo mi tu padniesz jeszcze zaraz na zawał, zemdlejesz i a to ci usta zrobi, jak ja się schylać nie mogę.
Co? No, no. A co cię postrzyknęło?
Nie, kuźwa, wczoraj jestem na diecie strączkowej.
A to nie schylaj się lepiej.
I wiesz, bigos.
Dobra, dobra, Andy, kurde, musimy zrobić taki taniec, że normalnie coś szalonego.
Co? No,
Halo, Zbyszek, dawaj tam ino coś tak, jakąś muzykę taką z lat młodości. Dawaj, dawaj, Zenek Martyniuk.
nie, Zbyniu, nie, gdzie Zenek Martyniuk?
Nie?
Zenek Martyniuk nie jest teraz na czasie, nie? Nie, no trzeba coś z energią, coś.
To czekaj. Coś ze Śląska.
Ze Śląska.
Ja, Roxana Węgiel. O, dawaj! Roxana, o, patrz!
<laughs>
Patrz!
Powiedz mi, że teraz będzie lżej.
Laski nabierają chętki, bo w kolanach jestem miętki.
Yeah.
Patrz, jak to chodzi.
O tobie nie wiem nic, łatwo
Ale tylko w kolanach miękki.
<laughs>
zgubić się.
<laughs> Ożeż ty!
Wow, ale jak to chodzi.
Tule w dłoniach ten lęk, mija
Krzychu!
No.
czas,
Miałeś rację!
Choć
Słyszysz ten rytm?
to nie
Tak, to stare gnaty czeszą.
Co dnia to nie moja gra. Chyba tracę czas.
Zaraz, stop, stop, Zbyszek!
Ona drogę zapomnieć chcę o tobie.
Zbyszek, stój! Stop! Stop! Zatrzymaj. Opla.
Ty, czyś ty tego nie grał dwa razy szybciej? Kuźwa, to kiedyś wolniejsze było.
Ty, no moja żona byłaby ze mnie zadowolona i tak długo wytrzymałem.
No, ale żeś powiedział, że przecież, że ci konar nie płonie, no.
No ale bo podpałki brak, rozumiesz? Nie ma w związku podpałki. Ja ostatnio leżę obok mojej, wiesz, rozebrałem się, leżę nago i mówię, kochanie, nie mam majtek. A ona mi mówi, jutro ci wybiorę.
Kurwa.
Nie ma podpałki, no.
Ale no, Andy, ja miał to samo. Kilka dni temu, że się jeszcze zmusił, że tak ciężko oddychał w sypialni, a moja mówi, ty dochodzisz czy odchodzisz?
No, nie ma podpałki, no nie ma podpałki.
Nie ma podpałki.
Nie ma, nie ma,
Czekaj, nie ma podpałki. Czekaj, podpałki go doż nie ma.
pierdziele. No.
<laughs> Ciup, czek.
Co to, kuźwa?
Podpałka.
Co to jest?
Tadam! No co? Jak się... Podpałka, no to jest od mojego wnuka dopalacze. A skurczybyk się chciał narkotyzować, widzisz gnojek jeden, no.
Ja pierdzielę.
No.
Ty, co?
Dobra, łykumy.
Nie, czekaj, czekaj, kurwa, jak nam odetnie kontakt z rzeczywistością.
To powiemy, że jesteśmy z PiSu. No. No. No.
Kurwa, no w sumie przy tej ilości tabletek, co łykam co dzień, to jedna tam nie może zrobić różnicy, nie?
No co? No skąd przecież to taki gnojek mały, chudy bierze. My takie byki zeżremy, nawet nie poczujemy, no.
No to jeszcze niebieskie, kuźwa.
Łykej. No.
No to...
Czy z papai, czy też z mango, John Travolta rusza w tango.
John Travolta rusza w tango!
Ciul, dobra.
Ty.
O kurwa, popitka.
Popychasz, popychasz, no o kuźwa.
No, dobra.
No brawo.
No, prawdziwe mężczyźni, nie?
Kuźwa, brawo, no. I co teraz, masz jakąś instrukcję obsługi do tego?
No nie wiem, co było łyknąć i czekać.